Cześć, witajcie na kanale Techwish kropka p l i dzisiaj chciałem zaprezentować Wam kolejny rewelacyjny produkt od Xiaomi, a mianowicie ładowarkę samochodową Mi Wireless Car Charger. Dlaczego ta ładowarka jest wyjątkowa i jakie innowacyjne funkcje posiada, dowiecie się już za chwilę. Oglądajcie. Kolejny raz Xiaomi postawiło nie tylko na elegancki i nowoczesny design, ale również na niesamowitą funkcjonalność. Mamy tutaj aż dwadzieścia watów mocy ładowania. Dzięki temu tą ładowarką w niektórych przypadkach naładujemy nasz telefon szybciej niż po tradycyjnym kablu. W zestawie otrzymujemy ładowarkę, przejściówkę do przyklejenia do szyby, adapter zasilający z gniazda zapalniczki na U S B oraz kabel U S B C. Konstrukcja ładowarki bardzo ładnie się prezentuje. Od przodu mamy szklany panel, reszta jest wykonana z bardzo wytrzymałego plastiku. Od spodu mamy wejście typu U S B C, a po boku rozsuwane automatycznie chwytaki, które wspierają telefony do osiemdziesięciu jeden milimetrów szerokości. Z tyłu mamy uchwyt mocujący, którego zasada działania jest bardzo prosta. Wystarczy, że tymi szczypczykami złapiemy sobie nasz wylot do kratki powietrza w samochodzie. Dzięki temu możemy go zamontować bezinwazyjnie praktycznie w każdym samochodzie. W zestawie otrzymujemy również przylepiec, który pozwala nam na przymocowanie ładowarki na szybie. Dzięki czujnikowi zbliżeniowemu urządzenie samo otwiera się, kiedy zbliżymy do niego dłoń, a po włożeniu telefonu zamyka się. Z boku mamy również czujnik, który pozwala nam rozsunąć chwytak, jeśli chcemy wyjąć nasze urządzenie. A pod spodem dioda, która informuje nas o tym, że zasilanie jest podpięte i nasz telefon się ładuje. W zestawie otrzymujemy adapter, który posiada dwa gniazda U S B, jedno czerwone, do którego należy wpiąć naszą ładowarkę, a drugie pozostaje wolne. Jest to super dodatkowa opcja, bo dzięki temu możemy ładować nie tylko nasze urządzenie bezprzewodowo w naszej ładowarce, ale również dodatkowo inne urządzenie po kablu, czyli na przykład może być to telefon naszego współpasażera. Ładowarka współpracuje praktycznie ze wszystkimi telefonami, które posiadają funkcję ładowania bezprzewodowego, obojętnie czy jest to Xiaomi, czy Apple, czy Samsung. Jeżeli to urządzenie zmieści się w nasze łapki, to znaczy, że będzie współpracować. Napiszcie proszę w komentarzach, co sądzicie o tej ładowarce oraz jaki telefon Wy byście ładowali przy jej użyciu. A ja jak zwykle zapraszam Was do subskrybowania naszego kanału i śledzenia naszych treści, których będzie się pojawiać coraz więcej, także komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie i widzimy się już w kolejnym odcinku. Cześć!